Siemaneczko, witam was w drugim już, tak, drugim odcinku Pancernych Dwójek, tak? Pancerne dwójki, czyli jak to w końcu mieliśmy nazwać?
Czarne dwójki.
A dobra, pancerne trochę lepiej brzmi, dobra. <laughs> No i już, tak, ze mną gra Zenek, tak? Zenmaster inaczej. No i co, zaczynamy.
No.
Dobra, to zaczynaj. No i co, no. Te 32, no to dosyć mocne, nie? <laughs>
Gites.
Jak sądzisz? Wow, słabo.
<laughs>
<laughs> Dobra. Nie no, nie ma aż tak źle, ale...
No nie masz tak źle. No tam.
Co z tego?
Tylko obiekt 263. Tak. To jest tylko obiekt.
Tylko nas zdejmie na hita, no. Aha, i jeszcze chciałem powiedzieć taką jedną rzecz, że tak, na moim kanale będzie ta bitwa z mojej perspektywy, tak, a będzie też z perspektywy Zenka, ale na jego kanale i jak wrzuci, to postaram się w opisie tam albo gdzieś adnotacja na ekranie będzie pod koniec odcinka właśnie link do tej bitwy.
Kto będzie chciał to oglądać.
No właśnie. Ej, tam ktoś obejrzy tam.
Czekaj, stop.
No faktycznie.
Potem stopki.
Nie wiem, dobra, trochę muszę ustawienia sobie zmienić. A, zawsze jak zapominam o tym.
O, jest.
Dobra. A.
Tankuj. Czekaj, zatankuję sobie.
Oj, dobra, lak, wróciłem. Gdzie tankujesz? A, dobra, widzę gdzie tankujesz, spoko.
Dobra. Zatankowałem. Byłem w klopie. Czekaj.
<laughs> Dobra, już mamy tytuł odcinka, byłem w klopie.
<laughs> Tak.
Spoko.
<laughs> Jeszcze siku.
<laughs> Dobra,
Się wysikałem.
o, aha, dobra, ty tego nie słyszałeś, dobra, nie masz modów na te oryginalne dźwięki armat, nie?
Nie, nie mam.
A to szkoda, nie, bo jak strzeliłeś, to taki fajny, taki metaliczny dźwięk był. Jakbym to głośniej miał ustawione, to czasami tak trudni po uszach. Jak właśnie jest ten taki metaliczny dźwięk. Więc ten mod tych dźwięków jest fajny, ale jeżeli jest takie brzęczenie tego,
To jest niefajne.
no właśnie tak aż ciary czasami przechodzą. Więc lepiej nie mieć jakoś specjalnie głośno ustawione, bo...
A teraz tak sobie pomyślałem, jakby w W Sylwestra nie dali zamiast pocisków fajerwerki.
No.
Takie fajerwerki by latały.
Tak, i strzelisz przed siebie, a wyleci w powietrze. To ciekawe, kogo byś tym trafił.
Ej, ale to jest nie fair.
Co jest nie fair?
Panzer S100, jak T69 w niego walnął, od boku to mu nic nie zrobi, a jakby mnie walnął, to mi coś zrobi. Będę płakał.
Wow, wow, wow. Szlak.
I dobrze ci tam, wydaj.
No. No, a w poprzedniej bitwie to...
To on cię przesunie jeszcze, żebyś walnął.
Super, dzięki, dzięki, że mnie wystawiasz.
Nie, on cię chroni. Przynajmniej się stara.
Dobra, teraz się nie mam jak obrócić. Dobra, mam się obrócić. A, bo miałem gąsienicę w naprawie, tak. Mądry ja. Kurde, co za lagi. A, bo no. Zawsze jak nagrywam, musi oczywiście mnie lagować co chwilę.
Zaraz mnie szlak trafi. Trafi mnie szlak trafi.
Dziękuję.
To zginąłeś?
Nie, jeszcze żyję. I widzę, jak grasz.
Jak, chyba jak lamia, a nie jak ram. Sorry, kosze, to luz.
Ale tu w górę dostałeś to.
Aha. Cicho.
To trudno by cię było nie zrykoszetować w tą górę.
Wiesz, nakręcę odcinek, w którym T1 rozwalił Mausa.
Kurde.
Nie wiem jeszcze jak. Ale jakoś mi się uda.
No, właśnie, możemy to kiedyś też nakręcić, jak będziemy już mieli mausy. Dobra.
Jak ja będę miał Mausa.
No, jak ty będziesz miał mausa, bo ty będziesz miał raczej szybciej.
Jak teraz zginę, to go nie będę miał. Bo zginę. 3, 2, 1.
No to... Nawet wcześniej zginąłeś. Nie, no dobra, o, tam ktoś dostał amunicję. Ale to był niszczycielec, mu wieżyczka nie odpadła.
Bo jeszcze jeden, bo to było
No, za krótko, co dopiero <laughs> 5 minut tego. To nie wiem, kim jeszcze? Może jakąś artą?
dwa. Dobra.
No dobra, mamy te same...
Tylko nie, czekaj. No dobra.
A to kim? Dobra, to daj. Mamy akurat te same, więc powinno w miarę nas fajnie wylosować. Albo może dlatego, że jesteśmy w pytanie, wylosuje nas za wysoko.
No fajnie.
A nie! Siódme są. I czwarte.
Lux mnie rozwali. Żartowałem.
No czemu? Może cię rozwalić.
No, na pewno. Ja mu kamikadze zrobię.
To bardziej on tobie.
Cicho! Lux to będzie niby wyższy tier.
Tak. Taki wyższy jak...
Taki wyższy, że aż 3 tiery.
Mhm. Kurde. Jak ja tego nie lubię, jeżeli ktoś ciągle spamuje na tą jedną kratkę i przez cały czas na nią klika.
Że tak?
Nie, jeżeli ktoś klika cały czas na jedną kratkę. Ty wpisałeś 3 komentarze, to znaczy komentarze, co ja gadam. O właśnie, coś takiego, no. <laughs> Tego nie lubię.
Strasznie wkurzające.
No. Zwłaszcza jeżeli to robisz ty.
<laughs> Aleś mnie pocieszył.
Dobra, nie wiem, to jedziemy na tą... Na standardową, tak, pozycję. Czy może nie?
Nie wiem. Teraz powiem ci to jak dyplomata. Jak pojedziemy tam, to będziemy mieli dobrą pozycję, ale będzie nas łatwo zestrzelić.
No właśnie, bo tam najczęściej celują.
Jak tam nie pojedziemy, to będziemy mieli dupiatą pozycję i nic nie rozwalimy.
To co, ryzykujemy? Chociaż w sumie nie, ty se ryzykuj, ja se tu w tych krzakach stanę.
To sobie stań.
Dobra.
Zrobię eksperyment.
Jaki?
Czy stąd będę mógł strzelać? A raczej nie.
Kurde, głupia skała.
Czemu nie można rozwalać skał?
No właśnie, szkoda. Ale nie, podobno... No właśnie, mieli tego Havoka wprowadzić, nie w 9.2.
Podobno w 9.2, ale jest 0.9.2.
No właśnie, no i tak samo... <laughs> Tak, ja taki komentarz napisałem właśnie pod tym filmikiem, ten ASAP, tak? Że kto... Napisałem, że...
No tu się strzelił.
No kurde, nie trafiłem. Że napisałem, że w 9.2 miał być właśnie Havok, a ktoś pod odpowiedź do tego napisał w komentarzu, że no tak, miał być w 9.2, ale jest dopiero 0.9.2.
<laughs> Coś powiem ci to, że to wygramy. To był sarkazm.
Tak. A nie sarkazm?
No tak, można powiedzieć. To jest potoczna nazwa. Sarkazm.
Dobra.
Papa, chyba. Nie trafiłem!
No ty... Teraz ja. Bye bye. Kaboom! Oczywiście.
Mogę teraz ja ciebie?
<laughs> O, czekaj, tam widziałem Luxa, ale mi zniknął.
To wiesz co zrób?
O, KW1SA.
To jak przyjedzie i zacznie nawalać, to niech najpierw nawala mnie.
No właśnie nie, mnie będzie wcześniej bił, bo ty jesteś... Nie, bo ja jestem bliżej. On o tym nie wie. Bo usłyszy. Nie no dobra, nie ma... Dobra.
Wie. Z rykoszetu dostał.
Dobra, tutaj jest Panzer 4. No i Panzer 3-4, tak? Obok niego. O, nie wiem czy...
I teraz ten. Ma Rico.
No nie. Musiałem to ruszyć. Tak to miałbym już drugiego killa pewnie.
Co za idiota. Hellcat właśnie walnął chili. Twoje.
Jest! Oh yeah, zatopiony jak najbardziej.
Co za idiota, po co on wali tego chili?
Gdzie? Na którym kwadracie?
Nie wiem, na jakiś G5, D5.
A.
Tam teraz zniknął, ale ten
To tutaj gdzie jest KW1S?
Nie, tam gdzie jest chili, nieżywy.
O kurde, ja wiem gdzie jest Chili nieżywy. Kurde, jakieś lagi są. Dobra, Tiger 1 jak coś.
A niech se stoi.
Tak, tylko że on jedzie w naszą stronę, nie? I nie ma żadnej już osłony przed nim.
A niech se stoi.
Krzychu, to znaczy Zenku. Sorry, myli mi się. <laughs> Lepiej sobie przeładuj szybciutko. Bo tutaj...
Na co? Na OB, PK czy OB2?
A masz wszystkie trzy?
Tak.
Dobra, ja sobie przeładuj na Tigerka, bo tutaj jedzie do nas.
No a co ja mu zrobię? 60 punktów zrobię?
Nie wiem, zanim znikną...
Ej, a później kupujemy wszyscy lichego traktorka i będziemy napieprzać we wszystkich.
<laughs> Dobry.
Lichym traktorkiem.
Spoko.
Moja nazwa lichego traktorka.
Nie no, ale nawet fajnie wyszło, tak?
Wiesz co, on ma nas na 2 hity, a my go mamy na 10. Nie, my go też mamy na 2. Ale nas dwóch!
To... No właśnie.
Jeden.
Tylko że on szybciej, zanim my przeładujemy, to on zdąży przynajmniej 6 razy przeładować. Nie no, może nie 6 razy. Kurde, dobra. Już żem się zdradził?
Co? Jesteś tu? Wykrył cię?
Ale nie. Nie, bo przejechał przez bazę i jedzie w naszą stronę.
I co żeś zrobił?
Najprawdopodobniej. I patrz! Ej, ej, dopiero teraz się skapnąłem, że tylko my zostaliśmy.
O, warto wiedzieć.
<laughs> Fajnie, że dobra.
Nie, ja spadam!
Ale się nie utop. Błagam cię. Nie utop się.
Wiesz co?
Ej, to weź wyjedź.
<laughs> Bo na pewno będę umiał. Weź tu zjedź do mnie.
Umrzemy razem.
Ale zjedź do mnie, bo ja tu zginę.
Jest! Weź mi pomóż, bo mi...
<laughs> Ja nie wyjadę. Zjedź tu do mnie, zjeżdżaj tu.
Nie, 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 nie. Jest!
Jest! No nie!
Dobra.
M12.
Dobra, nie zdążyłem. Chciałem mu uciec, ale dobra. Nie, już szans nie było.
Tańczący wrak.
A znowu tańczący wrak? <laughs> Czy tak sobie tylko ja robisz?
Jaja. To był bardziej taki spadający wrak.
Dobra.
To nie wiem, to kończymy?
No tak.
No to tak, no to żegnamy się z wami, tak? Nie zapomnijcie tam skomentować, dać łapkę w górę, tak? I zasubskrybować mój kanał i Zenka, tak?
No.
I tak jak powiedziałem, pewnie tutaj gdzieś teraz się pojawi link
Subskrypcje są
do filmiku, tak? Znaczy do tej bitwy, tylko od właśnie perspektywy Zenka, tak?
No.
No to co? Żegnamy się. Cześć.
Cześć.
Pożegnaj się. No, pięknie.